Od 1 września drożeje pobyt dziecka w przedszkolach prowadzonych przez miasto Nowy Sącz. Zmiana wysokości opłat to efekt obwieszczenia ministra edukacji w sprawie wysokości wskaźnika waloryzacji.
Opłata ta została podniesiona do kwoty złoty 44. Do tej pory było to złoty 14 i dotyczy każdej godziny powyżej 5 godzin, które dzieci spędzają w naszych przedszkolach.
Przeciwko podwyżkom był klub radnych Prawo i Sprawiedliwość, argumentując, że podwyżki pogorszą i tak trudną sytuację finansową wielu sądeckich rodzin.
Wobec perspektywy znaczącego wzrostu kosztów utrzymania dla sądeckich rodzin, nie tylko, w ogóle polskich rodzin, w perspektywie najbliższych miesięcy. Śladem podwyżek, które są zapowiadane w różnych branżach, klub radnych Prawa i Sprawiedliwości będzie głosował jednomyślnie przeciw podjęciu tej uchwały.
Wątpliwości radnych klubu PiS wzbudził także fakt, że zaproponowano najwyższą wskazaną w waloryzacji kwotę podwyżki.
Poziom złoty 14 był poziomem, który nie musiał być zmieniany. Uważam, że ta kwota uderzy bezpośrednio w osoby najmniej zamożne. Może kwota 500 zł blisko rocznie nie wydaje się kwotą dużą, natomiast dla osób, które liczą każdą złotówkę, jest to kwota na pewno wysoka.
Z kolei radni klubu Koalicji Nowosądeckiej argumentowali, że podwyżki są konieczne właśnie dlatego, że wzrastają koszty utrzymania.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że koszt utrzymania przedszkoli, pensji nauczycieli, opiekunów rośnie ze względu choćby na to, że w ostatnim okresie czasu mieliśmy naprawdę dosyć mocną inflację w porównaniu do wielu lat poprzednich i te koszty będą rosły. Jak gdyby symboliczne zwiększenie bo o czym my debatujemy, o 30 groszach za każdą godzinę powyżej 5 bezpłatnych. Tego typu, no myślę, że to nie budzi wątpliwości żadnej.
Wszystko idzie w górę, wszystko drożeje. Czeka nas również teraz podwyżka prądu kolejna. Są to kwoty, które dla przeciętnej osoby nie są w budżecie rodziny aż tak mocno zauważalne.
Ostatecznie projekt podwyżek został przegłosowany.